Będzie to choinka rowerowa. Jest to pomysł środowisk rowerzystów. Myśmy tylko temu pomysłowi przyklasnęli, fizycznie go zrealizowali i dzisiaj oddali mieszkańcom do używania. Zarówno choinkę, jak i ten rower, który stoi przed choinką, dzięki któremu można napędzać lampki zamieszczone właśnie na choince.
Rozumiem, że to taki, taki pomysł na święta, żeby po Wigilii można przyjść i zrzucić <laughs> nadmiar kalorii, rozumiem.
Znaczy jest to generalnie pomysł na zdrowy styl życia, pomysł na propagowanie właśnie jazdy rowerami. Może trochę dziwny, ale myśl, myślę, że trafiony. Liczba mieszkańców, którzy sami w pozytywach odbierają ten, ten pomysł, świadczy o tym, że trafiliśmy w dziesiątkę.
Rozumiem, że można przyjść o każdej porze, czy to ta instalacja jest czynna w określonych godzinach?
Nie, instalacja jest czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, także jeżeli ktoś nie może spać, to może przyjść tutaj i kręcić.
Że będziemy odsłaniali, uruchamiali, ale w naszej wyobraźni tę oto piękną lokomotywę i słów kilka o niej, jeśli można. Otóż, drodzy Państwo, przyjechała ta lokomotywa i została zbudowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. E, jej ten parowóz to jest T K T czterdzieści osiem sto siedemdziesiąt, ale została ona tutaj przetransportowana aż z Chojnic. E, poddano w Chojnicach ją e, gruntownej renowacji, ustawiono tutaj ją jako pomnik. Jak Państwo widzą, jest pomalowana w bardzo charakterystyczne barwy. E, te barwy wybraliście Państwo, tczewianie. E, te barwy to są barwy zespołu Republika i naszego, waszego, naszego wielkiego artysty Grzegorza. Dlatego te barwy, tak więc to jest Państwa zdecydowanie wybór mieszkańców Tczewa.
Jeżeli mogę, w imieniu pana, pana prezydenta będę kierował szczególnie wielkie słowa podziękowania do pana Pawła Szczerbakowa z Fundacji Era Parowozów, który zajmował się remontem lokomotywy, malowaniem i jej transportem. Panie, panie Pawle, można?
Zapraszamy.
Skromny dżentelmen stoi obok. To właśnie w jego rękach, dosłownie i w przenośni, był ten kawał pięknego, wspaniałego parowozu. A dżentelmeni obaj mają wielką miłość do wszystkiego, co jest związane z parowozami i wszystkiego, co jest związane z koleją. Mali chłopcy mieli małe parowozy, duzi chłopcy mają prawdziwie duże parowozy. I drodzy Państwo i Panie Prezydencie, słowo od Pana, bo to jest ważny moment dla Państwa, dla Tczewian, bo przecież miasto Tczew to miasto, jak mówią, miasto kolejarzy. Panie Prezydencie.
W momencie, kiedy budowaliśmy węzeł, w tym miejscu, jak Państwo zobaczycie, zostało zaplanowane takie wielkie koło w kształcie koła parowozu. Od samego początku było planowane, że tutaj na tych torach stanie lokomotywa, czyli parowóz, na pamiątkę historii Tczewa. W tym roku obchodzimy stusześćdziesięciolecie kolei w Tczewie i zawsze się mówiło, że Tczew to jest miasto kolejarzy. Na podkreślenie tej historii kolejarskiej, tradycji kolejarskiej stoi ten parowóz, ale on jest nietypowy. Tak jak pan dyrektor powiedział, on łączy w sobie dwie tradycje. Tradycje kulturowe miasta Tczewa i tą najnowszą część związaną z Grzegorzem Ciechowskim i właśnie Republiką. To malowanie jest właśnie w tym momencie nieprzypadkowe, troszeczkę prowokacyjne, ale o to chodzi w promocji, w reklamie, żeby nie iść utartą drogą, tylko proponować coś nowego. Myślę, że te barwy się przyjmą, będą znakiem rozpoznawczym miasta Tczewa, a dodatkową atrakcją jest to, że lokomotywa nie jest tylko takim a, martwym jakby zabytkiem. Ona będzie działać i to będzie działać co godzinę, będzie gwizdem sygnalizowała upływający czas, będzie para i będą światła. Czyli wszyscy ci, którzy przyjdą tutaj korzystać z komunikacji autobusowej, co godzinę przeżyją powrót historii i wjazd parowozu na tory kolejowe.
Ania, trochę główkę do góry. Nie, nie, no
Możemy?
No to nadszedł taki chyba ważny moment pana Pawła.
co, będę się bał, no co?
Można słowo?
W imieniu P K P Cargo S A oraz Fundacji Era Parowozów mam niewątpliwie przyjemność przekazać ten parowóz, który po swojej długiej, ciężkiej służbie trafił tutaj. Z kolei przeszedł do show biznesu i niech tak zostanie, ponieważ czci pamięć Grzegorza, Mark- Grzegorza Ciechowskiego, którego ja też kiedyś byłem fanem i nadal jestem. Bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że wpisze się kraj-, w krajobraz Tczewa Nasz wspólny parowóz.
Starania miasto czyniło już od dłuższego czasu. No to trzeba podziękować włodarzom naszego miasta. Ja akurat reprezentuję środowisko kolejowe i reprezentuję środowisko to P K P Cargos, od którego miasto nabyło ten parowóz. Inicjatywa bardzo słuszna, bo przy budowie węzła element kolejowy w postaci parowozu, który, tak jak pan prezydent powiedział, co godzina będzie nam wybijał nie tylko godzinę, ale wypuszczał parę, będzie jedną z atrakcji miasta Tczewa, których dużo w Tczewie nie mamy, może, trzeba przyznać.
Niech on zacznie działać ponownie.
Niczym czarodziejska różdżka. A z przodu Państwo zobaczą jeszcze światła, ma autentyczne światła i świeci. Para leci, gwizdek.